No witam Cię, człowieku, wybieramy zwycięzcę skina z ostatniego odcinka, był to ten uspik, trzeba było napisać w komentarzu, kiedy ostatni raz spożywałeś alkohol i czy oglądałeś meczyk ostatniej reprezentacji Polski, więc zobaczmy, kto skina zgarnia. E, dzisiaj też będzie oczywiście skinek do wygrania, jak to odcinek, a z wczorajszego filmu skina sobie wygrywa Jaskil, alko nie pije, ale mecz oglądałem. No i gratulacje, wygrywasz skina, żeby go odebrać wystarczy, że napiszesz komentarz pod tym filmem, który aktualnie oglądasz, jest to weryfikacja, czy oglądacie filmy na bieżąco. Jak zauważysz twój komentarz, to od razu skina do uspa dla Ciebie wysyłam, tak jak to ma miejsce co odcinek. Drogi widzu, ty masz dzisiaj tego skina do zgarnięcia, jeśli chcesz go otrzymać, zostaw oczywiście łapeczkę w górę, subskrybuj kanał z dzwonkiem i oglądaj do końca, żeby dowiedzieć się, co trzeba napisać w komentarzu, żeby wygrać skina. Prezenty na G cztery Skins znowu wystartowały kolejne. Mamy tutaj Bowiego, Glocka, Kałaszka, Maka. Za siedem ziko minimalna wpłata. Traktuj to tylko i wyłącznie jako dodatek. Prezent nie jest gwarantowany, ale przy ewentualnej wpłacie, do czego nie zachęcam, możesz taki prezent dodatkowo ode mnie otrzymać. Informacje takie na bieżąco o prezentach znajdziesz oczywiście na Discordzie, gdzie wspólnie budujemy fajną społeczność, więc tam Cię zapraszam, link w opisie i właśnie na Discordzie również są różne dodatkowe rozdania, no i właśnie informacje o prezentach, czy coś już zeszło, czy coś dorzucam, wszystko znajdziesz na Discordzie. Zapraszam do oglądania. Dzień dobry, dzień dobry, witam oczywiście na G cztery Skinsie, najlepszy kodzik w tym miejscu sobie wpisuj Santi siedem, za moim kodem masz aż dziesięć procent więcej przy każdym ewentualnym depozycie, do czego nie zachęcam, i skrzynkę na start Milspeka dla nowych osób. Przypominam Ci, że strona jest tylko dla osób pełnoletnich przeznaczona, miej tego świadomość. Dzisiaj na odcinku nowość na stronie, mianowicie skrzynia Santiago i też kilka innych skrzynek jest na stronie nowych na trybie Cougar. Tryb Cougar polega na tym, że mamy takie same procenty na trafienie wszystkich ze skinów, w efekcie skrzynia jest droższa. Testowaliśmy to na streamie, testowaliśmy to na kanale Santiago C S, na moim drugim kanale również, a dzisiaj przetestujemy to wspólnie, więc tutaj mamy mega drogie skiny, no i tą skrzynię Santiago, jak i inne będziemy sobie testować na bitewkach. Otwórzmy jedną i niestety tikielek, więc tutaj na tym otwarciu akurat jesteśmy w plecy. Pamiętaj, żeby sobie odebrać dzienną skrzynię dzisiaj, jeśli jeszcze nie odbierałeś, link w opisie masz, klikniesz sobie, za darmo taka skrzynia dla Ciebie jest przyznana i oczywiście skrzynki za expa również, jeśli wbijasz poziom na stronie, warto sobie za darmożkę codziennie otworzyć. No oczywiście, że warto, no i również nowe tryby Crazy Rush, Crazy Terminal, o nich już był odcinek, a dzisiaj przetestujmy sobie nowości na trybie Cougar. Moją ulubioną jest A W P Cougar, oprócz Santiago, bo tutaj leci A W P Dragolora. Natomiast przetestujmy sobie tak, dajmy trzy Santiago, jedną A W P, jednego Goldsona i dajmy sobie skrzynię, e, albo dobra, tyle, po prostu tyle. Dajmy sobie na dwóch graczy na trybie normalnym, więc musimy trafić te lepsze skiny, żeby bitwę wygrać. Drogi widzu, pamiętaj, żeby zostawić łapkę w górę. Jeśli chcesz wygrać skina z początku odcinka, napisz w komentarzu W sumie właśnie, co byś mógł napisać w komentarzu? Zagwozdkę mam teraz, bo to jest takie, no poczekaj chwilę, poczekaj, rozkręcimy się, coś ci powiem, co byś mógł tam napisać. E, napisz na przykład w komentarzu, czy masz rękawiczki lub czy kiedykolwiek miałeś rękawiczki w C S ie. O, takie, takie na przykład, e, takie na przykład komentarz możesz napisać. E, no jedna skrzynia Santiago zaledwie rzuciła, więc tak średnio. E, dwie meduzy, dwie meduzy widzowie, dwie meduzy, więc jest mega dobrze. I teraz Goldson, nie, ze-, nie zepsuj, zepsuł to, zepsuł to. Dlaczego Gold Arabeska dla bota Shelly'ego? Przecież to byłoby coś pięknego, jakbym ja to wygrał. To byłoby takie... Nie, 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 nie. Robimy to samo jeszcze raz, widzowie. Robimy to samo z tym, że nie chcę tutaj polegać na tych skrzyniach, bo może coś faktycznie drogiego polecieć, tylko damy sobie Santiago bez Kaugara jako ostatnia skrzynia i będzie to Crazy Terminal, czyli skrzynia decydująca będzie ta ostatnia. No i co? Ogólnie chciałem Ci jeszcze powiedzieć, że filmy, które będą, które będą się pojawiać teraz na dniach, to są filmy, które były już nagrane kilka dni temu, więc będziesz widział w nich, nie będziesz w nich widział po pierwsze tych nowych skrzynek też, więc po prostu, no tak informacyjnie Ci daję znać, nie? Że one są spoko, bo tam są challenge różne nagrane, na przykład od stówki do kosy, jakieś droższe bitwy. Mamy gwiazdkę z skrzyni Santiago. Tu są trzy przedmioty, minimum pięć koła leci. I leci ten, ten najdroższy skin, więc zarąbiście. Naprawdę dobra skrzynia, no ale też niezbyt budżetowa, bo jednak dwa koła. Także no, yy, będzie się dużo działo, tak? Będzie się dużo działo pomimo braku tych e, nowości, które teraz są i zawitały, to będzie się działo na kanale cały czas. Zobaczmy. Wygrywamy to. Wygrywamy to, bo na trybie Terminal, Crazy Terminal musimy mieć tańszego skina z ostatniej, więc ta bitwa nam się udała. No a teraz przetestujmy trochę innych skrzynek oprócz Santiago, również nowo dodanych z tych droższych. Dajmy sobie w zasadzie wszystkie te, które tutaj są. Z Goldsonem niestety nie, bo nie wystartujemy tej bitwy. Dodajmy sobie jeszcze Angela, Mario, Mateusz oczywiście i P P L-a. I taką bitewkę byśmy sobie skroili tutaj na dwóch graczy na trybie Underdog teraz, bo był tryb normalny, był tryb terminal, to teraz zagrajmy na Underdogu. No i co? No i oczywiście też z tego względu były nagrywane u mnie filmy na zapas, bo się będę wybierał na wycieczkę na Islandię, więc dlatego też musiałem już wcześniej troszkę tych odcinków nagrać, a jeszcze muszę nagrać okolice, żeby wam starczyło, żeby codziennie był film, to chyba z dwanaście filmów. Więc no, będą nowe tryby, tak? Podczas mojej nieobecności będą nowe tryby widoczne na kanale, także jak najbardziej spoko. E, to jest tryb Underdog, więc gwiazdka jak najbardziej nas cieszy, tym bardziej, że na początku są te droższe skrzynie. E, osiem koła ta M K kosztuje, okej, proszę bardzo, proszę bardzo, Santiago. Ładnie też dało, fajne naklejki, no zwrotka skrzyni, tak? Zwrotka skrzyni, A W P.
Lorki nie ma, ale jest meduza kolejna, jest meduza kolejna. Także pomimo tych, tej pierwszej w zasadzie bitwy, w której byłem lekko zawiedziony tym, że nie trafiłem, te meduzy nie trafiły do mojego ekwipunku, to teraz się tutaj G cztery odwdzięcza takimi fajnymi skinami, które najprawdopodobniej do nas trafią, bo to jest tryb underdog. I wątpię, żeby tutaj z ostatniej skrzyni P P L za osiem stów poleciało coś, coś mega drogiego. I dobrze, wygrywamy to. Wygrywamy to. Mega fajna bitwa. Muszę przyznać, że mega fajna bitwa na nowych skrzyniach. No i kurczę, dzisiaj na odcinku profit. Dzisiaj na odcinku profit. siedem kałgarów, siedem zwykłych, tylko że na odwrót. Dajmy sobie na trzy osoby, na Crazy Rushu. No i niech się dzieje, niech się dzieje. Crazy Rush tryb polega na tym, że każda skrzynia to jest osobna runda i kto trafi więcej słabych skinów, ten wygrywa całość. Coś na zasadzie Point Rushu, tylko na odwrót. Kto najmniej trafi tych dobrych skinów, ten wygrywa. Jak na razie idzie nam naprawdę dobrze, bo jest zero zero jeden, bot Bandura na razie punkcik zdobył. No, już dwa nawet. Tutaj jestem ciekawy, bo siedem aż skrzynek dałem Santiago na Kałgarze, więc wydaje mi się, że nie jedna gwiazdka spadnie. Oby tylko nie dla nas. Tutaj Nexik na razie prowadzi. Jest jeden zero trzy. Bandura trochę wystrzelił. Nie powiem, że nie. Wystrzelił troszeczkę. Jeszcze jakby Nex wystrzelił, byłbym spełniony. Uwaga, no tutaj z tego jeszcze nie poleciało. No tutaj jest duża szansa na naklejkę. W Kałgarze wiadomo, każdy skin ma taki y, sam procent trafienia, więc zobaczmy. Zaczynają się Kałgary. Jest dobrze dla Nexa, więc mamy jeden, jeden, trzy. Chyba tak, tak, jeden, jeden, trzy. E, za piątkę holding down, dobra. Też dla niego, super. jeden, dwa, trzy. jeden, dwa, trzy. No i fajnie, na razie przynajmniej. Już nie fajnie. dwa, dwa, trzy. dwa, dwa, trzy od lewej licząc. Dla Nexika kibicujemy mu. Pięknie, pięknie, że trafia. dwa, trzy, trzy. Tak jest, dwa, trzy, trzy. Trzeba tutaj to liczyć, żeby się nie pogubić. No i profit będzie tutaj na pewno. Z tym, że dla kogo? Ta M P dziewięć też podrożała. Wcześniej była za chyba kafla, a teraz już tyle kosztuje. Niestety my trafiamy i teraz byle nie dla nas, byle nie dla nas, byle nie dla nas. Dobrze, dobrze. Wygrywamy to na sto procent, bo Nexik trafia. Super. I jeszcze gwiazdka, więc może być dziesięć koła M K. Dobra, jest i tak nieźle, jest i tak nieźle, jest i tak znakomity profit sześć siedem siedem. Tak, no byłby remis, gdybyśmy ten, gdybyśmy tutaj się zamienili, więc naprawdę dzisiaj profitowy odcinek, dzisiaj skrzynia Santiago, mega profit, mega plus. Życzę Ci równie dobrych e, trafów, co ja na dzisiejszym odcinku trafiłem, też Ci tego życzę. Wiadomo, dzisiaj na odcinku były droższe bitwy, ale myślę, że też ciekawe, przynajmniej dla mnie chciałem taki odcinek zrealizować właśnie z tą skrzynią Santiago na Kałgarze. No i mam nadzieję, że odcinki, które już nagrałem na zapas, czyli na przykład odcinek, który wejdzie jutro, pojutrze, będą odcinkami z mniejszych te, też kwot, żebyś sobie obczaił co i jak z tych tańszych skrzynek leci. Serdecznie dziękuję za oglądanie do końca. Jeśli dotrwałeś do końca i chcesz wygrać skina z początku odcinka, napisz w komentarzu, na końcu komentarza cyfrę siedem.
E, jak Santi siedem, czyli najlepszy kodzik, który daje Ci aż dziesięć procent więcej do depozytu, skrzynkę Milspec na start i oczywiście fajne prezenty. E, na ten moment, na który to nagrywam, no to prezenty wyglądają w ten sposób, że wisi kostka i wiszą dwa skiny po sto dwadzieścia do stu czterdziestu złotych, więc można sobie wjeżdżać. Prezent nie, nie jest gwarantowany, ale przy ewentualnym depozycie może Ci pojawić się okienko na środku ekranu, że zgarnąłeś ode mnie prezent. To jest oczywiście taki dodatek ode mnie dla Ciebie, więc taki prezencik możesz sobie zgarnąć. No i co? Ode mnie to tyle na dzisiejszym odcinku. Pamiętaj, żeby sobie grać rozważnie i z głową, to jest bardzo ważne. I do zobaczenia już jutro, bo filmy są codziennie. Trzymaj się, na razie i cześć.